BOXDEL zapowiada potencjalny pozew dla Wardęgi, a Druid z kolei dementuje, że ta jego emocjonalna reakcja dotyczyła jakichś zarzutów dla Boxdela w prokuraturze. Syn Zenka Martyniuka natomiast zrobił taką awanturę w samolocie, że pilot musiał awaryjnie lądować, by go z tego samolotu wyrzucić. Natomiast Skolim otwiera swoją sieć stacji benzynowych. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Jestem ja tutaj dla ciebie, Tomasz Andrzej Gimper, Działowy. No i ci wszystko opowiem. A jeżeli chcesz być na bieżąco, to sobie zasubskrybuj koniecznie, a najlepiej to jeszcze ten dzwonek kliknij, to będziesz miał powiadomienia o nowych odcinkach. Warto, żeby być na bieżąco. A zanim zaczniemy te relacjonowanie newsów, to bardzo miło mi poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Betclic. I to ważne, bo przed nami wszystkim dobrze znane El Clasico, ale i bardzo ciekawe mecze z Ekstraklasy. No i dlatego coś sobie obstawimy. Mamy zatem Real Madryt kontra Barcelona. I według mnie, choć niektórym złamie serce, wygra Real Madryt. A do tego sobie postawię, że jednym ze strzelców będzie Mbappe, co delikatnie podbije kurs. Następnie do koszyka trafi starcie Napoli z Interem. I w tym meczu uważam, że wygra Inter. Napoli przegrało ostatnie dwa mecze, więc tutaj myślę, że tego lose streaka, będąc psychicznie zgniecionymi, nieco pociągnął. Następnie starcie Juventusu z Lazio i tutaj typuję na wygraną Juventusu, który według mnie wyjdzie z tego meczu w oczywisty sposób zwycięsko. Jeżeli natomiast chodzi o starcie Legia Warszawa kontra Lech Poznań, no to jestem z Warszawy, choć w dowodzie mam Kołobrzeg, ale to bez znaczenia. Mistrzem Polski jest Legia, Legia najlepsza jest, stawiam sobie na Legię, na. Jeśli natomiast chodzi o starcie Górnika z Jagiellonią Białystok, to tutaj postawię na Jagiellonię. Jest ona liderem tabeli i według mnie nadal nim pozostanie, demonstrując swoją silną formę. Tak oto zatem wyglądają moje bety, ale w tym miejscu uprzedzam i chcę, żeby było to jasne, że to tylko i wyłącznie takie moje przewidywania. Nie muszą być one trafne. Pamiętajcie, że piłka nożna no to taki nieprzewidywalny sport. W rywalizacji wszystko się może zdarzyć. Natomiast to, co musicie też wiedzieć, to że Betclic znowu robi bardzo fajne rzeczy. Bowiem po tym, jak pomagali przy klipie do Nicei, który ma już ponad 42 miliony wyświetleń, to tym razem dzięki współpracy z duetem Problem powstał klip do numeru Paul Silver. No i koniecznie sprawdźcie ten numer na kanale 2020, bo jest naprawdę bardzo dobry. No i przypominam oczywiście, że szczegółowe informacje na temat kodu GIMPER możecie znaleźć w linku na dole i nie zapominajcie, że jeżeli to wy zdecydujecie się obstawić jakieś zdarzenia, róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki. No i obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie. A my tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od bardzo ciekawego tematu, który mnie osobiście bardzo zaskoczył, jak się o nim dowiedziałem. Uwaga, sprawa nie dzieje się w Polsce, ale w Chinach, więc niby daleko, ale to, co usłyszycie, moim zdaniem wam się spodoba i powiecie, że fajnie byłoby to wprowadzić też w Polsce. Słuchajcie, w Chinach bowiem wprowadzono właśnie przepisy, według których influencerzy tam działający, zanim wypowiedzą się na jakiś specjalistyczny temat, na przykład prawniczy, medyczny, finansowy czy edukacyjny, będą musieli zdobyć odpowiednie wykształcenie, by móc to robić bez poniesienia konsekwencji. Wow!
Jak możecie się domyślić, wprowadzenie tego prawa jest uzasadniane oczywiście w taki sposób, że rząd chce zapobiec rozprzestrzenianiu nieprawdziwych informacji, a nowe przepisy zostały ogłoszone przez Narodową Administrację Radia i Telewizji. No i tutaj wprowadzona przez Chińczyków procedura jest taka, że żeby influencerzy mogli poruszyć na przykład jakiś temat z wcześniej wspomnianych przeze mnie obszarów, to będą musieli zdobyć odpowiednią licencję, która poświadczy o ich umiejętnościach. Te licencje z kolei mają być weryfikowane przez platformę, na której treści takiego influencera będą się miały pojawić. Władze Chin rozszerzają ten wątek, tłumacząc, że te najnowsze przepisy to stanowią kontynuację wysiłków Pekinu zmierzających do uporządkowania niezwykle popularnego w Chinach sektora live streamingu, w którym mają działać największe chińskie firmy, od Tencentu i Alibaby na właścicielu TikToka, czyli firmie ByteDance kończąc. No i tam w Chinach popularny jest taki proceder, że influencerzy często wykorzystują różne platformy do sprzedaży produktów. Jak możecie się domyślać, niekoniecznie rzetelnie i merytorycznie informując o różnych tych produktów aspektach. No, a przy okazji zarabiają na tym ogromne kwoty. No i teraz tak, przy omawianiu tego newsa warto wziąć pod uwagę fakt, że to prawo zostało wprowadzone w Chinach. Ergo najprawdopodobniej te przepisy, które chiński rząd wprowadził, w oczywisty sposób służą nie tylko temu, by weryfikować, żeby influencerzy nie gadali głupot i nie reklamowali skamu i nie wypowiadali się na każdy temat, nawet jak nie mają o nim pojęcia, ale w oczywisty sposób są to przepisy wprowadzone po to, by kontrolować przepływ informacji i cenzurować różne niewygodne dla rządu treści. Tak chiński rząd działa, takie metody lubią stosować i oczywiście, że to prawo służy im również do tego. Także od teraz jak się jakiś misio niewygodnie wypowie, no to licencji na swoje działania nie dostanie, bo pewnie rządowa instytucja nie uzna go za dość kompetentnego w zakresie wiedzy, którą chciałby przekazywać w internecie. Natomiast gdyby tak zastanowić się nad tym pomysłem samym w sobie i umieścić go w bardziej cywilizowanych europejskich realiach, to szczerze mówiąc po lekkim zupgrade'owaniu wydaje mi się to całkiem nie najgorszym pomysłem, choć oczywiście wymagającym dopracowania, no bo tutaj mówimy o wymogu wykształcenia w przypadku influencera, tam mówimy o wątkach prawniczych, medycznych, finansowych i edukacyjnych. No to jeżeli chodzi o prawnicze i medyczne, no to można się zgodzić, ale jeżeli już chodzi o wątki finansowe, no to ja dużo chętniej posłucham faceta, który zrobił duży biznes i mu się udało, a być może nie ukończył żadnej uczelni wyższej i prawdopodobnie ciekawsze rzeczy mi przekaże niż gość, który nigdy żadnej firmy nie zbudował i nie zarobił za dużo pieniędzy, no ale za to ma odpowiednie wykształcenie. Tak, no więc tutaj wiadomo, że ma to swoje wady i należałoby to troszeczkę stwikować, ale co do zasady, jeśli byśmy chcieli wyeliminować problem Jerzych Ziębów mówiących o lewoskrętnej witaminie C, czy innych szamanek obiecujących, że ich magiczne czaszki wyleczą ci raka za jedyne 750 zł, bo będą wysysać złą energię z domu, tak są takie rzeczy. Wiąże się z takim pomysłem oczywiście mnóstwo zagrożeń w kontekście wolności słowa i tego, że rządy mogłyby tego nadużywać właśnie po to, by cenzurować pewne niewygodne Dla siebie kwestie, ale biorąc pod uwagę ogromną dezinformację, która panuje w internecie i to, jak łatwo różne popularne osoby są w stanie reklamować scam przy okazji gadając głupoty do kamery, byleby tylko opchnąć swoim widzom jakiś produkt, no to tak moim zdaniem moglibyśmy się nad takimi rozwiązaniami zastanowić, a na pewno jest to bardzo ciekawe, że Chińczycy takie rzeczy u siebie wprowadzają. Natomiast jak pokazuje praktyka, wcale nie trzeba się na czymś znać, żeby to robić. Czy natomiast można się na czymś nie znać i robić to dobrze? No to się okaże. I to prawdopodobnie w ciągu najbliższych kilku miesięcy, bowiem bardzo znany artysta, wokalista, człowiek wysokiej kultury, a także mój idol, czyli Skolim, właśnie otworzył swoją pierwszą stację benzynową.
Cześć kochani, dzień dobry, z tej strony Skolim. Już dzisiaj stacja w Czeremsze jest przejęta, można tankować i można działać.
Co ma Disco Polo do sprzedawania wachy? Nie mam pojęcia, ale muzyk ten temat podgrzewał już od kilku miesięcy, bo pierwsze informacje na temat stacji benzynowych Skolima pojawiały się już w lipcu tego roku. Różne były pomysły odnośnie tego, jak to się miało nazywać. Był pomysł, żeby stacje się nazywały Temperatura, drugi pomysł, żeby po prostu Skolim się nazywały, no a trzecia 9-6. No i tutaj mówimy o roku urodzenia artysty. No i niezależnie od tego, jaka finalnie będzie nazwa, no to zastanawiacie się, dlaczego mielibyśmy tankować u Skolima zamiast na dobrej, renomowanej stacji, gdzie wiemy, że na pewno to paliwo jest dobrej jakości. No i tutaj artysta informuje, że ma dwa asy w rękawie, które przyciągną do niego klientów. Po pierwsze, otwarcie deklaruje, że nigdzie nie można będzie znaleźć paliwa taniej niż na jego stacji. Także zaczynamy od mocnej konkurencji cenowej, a drugim mocnym punktem stacji Skolima ma być ich unikalny wygląd. Stacje mają być bardzo jaskrawo oświetlone i wszystkie pomalowane na różowo. Na TikToku nawet można zobaczyć w trakcie rozmów z jedną z fanek. Pokazał takie wizualizacje, no i widać, że tam są takie palmy wakacyjne <laughs> postawione, wszystko jest bardzo różowe i wielki napis Skolim mamy, opowiadał, że będzie super myjnia i w ogóle. No i słuchajcie, pierwsza stacja paliw Skolima już stoi. Stoi ona w miejscowości, takiej osadzie bardziej, która się nazywa Czeremcha i artysta ogłosił, że no takie oficjalne otwarcie to będzie w listopadzie, ale już można do Czeremchy jechać i tankować. Macie bezołowiową 95 za 5,39. Czy to tanio? Sprawdźmy. Znalazłem jakąś stronkę, która sprawdza ceny paliw, no to patrzcie. Orlen 5,94, BP 6, Lotos 5,93, najmniej 5,72 na mojej, a tak naprawdę najtaniej 5,39 u Skolimka, także słuchajcie, nie kłamał, chociaż to są ceny uśrednione z całej Polski, no ale średnio jest 70 groszy taniej, także ściemy nie ma. Mnie jakoś bardzo bawi, że ziomek, co nagrywa Disco Polo, otwiera sobie stację paliw i to się faktycznie dzieje, w sensie to miejsce stoi i będzie <laughs> miało napis Skolim i tam faktycznie można podjechać i zatankować wachę. Nie zostało mi zapłacone za reklamę, ale jestem nieobiektywny, bo znam teksty wszystkich piosenek Skolima na pamięć. Jakby się zatrzymał czas ze mną. I bardzo chcę, żeby zagrał na moim weselu, więc mam nadzieję, że obejrzy tego newsa, jak go ładnie chwaliłem i jak będę w okolicy, to na pewno zatankuję i mam nadzieję, że dzięki temu w moim silniku wzrośnie Temperatura. Dobra, przepraszam, jestem żenujący, ale jest strasznie późno, jak to nagrywam. Idziemy dalej. No ale tak to w życiu bywa, że nie wszystko może nam się udawać. Skolimowi na przykład, słuchajcie, udały się stacje benzynowe, a Zenkowi Martyniukowi nie udał się syn. No i tak to już jest czasami, prawda? I o tym, co Daniel Martyniuk wywija, no to słyszymy od czasu do czasu. Myślę, że wielu przez jego oczy zielone oszalało i też bardzo często dostawał mandacik. Nie jeden, nie dwa i to nie za przekroczenie piękności, tylko za zachowywanie się jak totalny dzban. Moja subiektywna opinia, Wysoki Sądzie, proszę nie przyznawać mi wysokiej kary. Być może jest mądrym człowiekiem, ale według mnie nie. No i biedny tata Zenek Martyniuk często na wywiady wychodzi i się tłumaczy. Nawet sprzed 6-7 lat są takie wywiady, gdzie no jakoś dyplomatycznie próbuje odpowiadać, że on to odpowiada sam za siebie i on jest Zenon, a nie Daniel, więc proszę go o syna nie pytać.
Ja się nie nazywam Daniel, ja się nazywam Zenon Martyniuk. Daniel odpowiada za siebie, także ja tego nie chciałbym komentować.
Co jest odpowiedzią dosyć wymowną, jakie ma zdanie na temat różnych jego zachowań. No i co się stało tym razem? Słuchajcie, do internetu wyciekł film, na którym możemy zaobserwować młodego syna znanego gwiazdora, jak na pokładzie samolotu linii lotniczej Wizz Air wszczyna ogromną awanturę. Na pewno wydarzyło się coś poważnego, że tutaj tak się rozemocjonował. Pomyślałby ktoś, kto może darzy go sympatią, ale jak się dowiadujemy kontekstu sytuacji, no to rzeczywiście okazuje się, że gwiazdor zażądał, by sprzedać mu piwo, a załoga mu odmówiła, zauważając, że jest już mocno pod wpływem alkoholu. No i zaczęły się krzyki, agresja, wyzwiska, grożenie członkom załogi, a także pasażerom. Chłopa odkleiło do tego stopnia, że zaczął wrzeszczeć, że jak nie dostanie piwa, to wyważy drzwi samolotu. Przypomnijmy, nie takiego stojącego na płycie lotniska, tylko lecącego bardzo wysoko. No co oczywiście byłoby bardzo niebezpieczne, gdyby ten palant zdecydował się swoje groźby zrealizować, chociaż pewnie nie miałby tyle siły, żeby to zrobić. Martyniuk miał przemieszczać się po kabinie, nie reagować na prośby o uspokojenie się i cały czas domagać się alkoholu, twierdząc, że jest bogaty i go stać, żeby sobie taki kupić. Natomiast potem, jak próbował uspokoić go pilot i jak na to ten gwiazdor też nie zareagował, no to załoga się już zdrzaźniła do reszty i podjęła decyzję o awaryjnym lądowaniu w Nicei na południu Francji, gdzie już czekała na Daniela Martyniuka policja graniczna i został z pokładu samolotu wyeksportowany do Francji, można powiedzieć. Trafił potem Daniel Martyniuk na francuską Izbę Wytrzeźwień, a pasażerowie, choć początkowo zachwyceni i choć bili brawo tej policji, która Daniela Martyniuka wyprowadziła, no to później niestety musieli poczekać kilka godzin na wznowienie lotu. No i tyle to się udało gwiazdorowi zdziałać. Niedługo po tej sytuacji linie lotnicze Wizz Air wydały oficjalne oświadczenie, podkreślając, że podróżni mają prawo do bezpieczeństwa, a agresywni pasażerowie nie będą tolerowani niezależnie od tego, kim są. Martyniukowi oczywiście grożą konsekwencje prawne, no i pewnie może spodziewać się całkowitego zakazu lotów samolotami linii Wizz Air i bardzo kurwa dobrze. No i jest to temat nieco pudelkowy, trzeba przyznać, natomiast przyznam wam się, że zawsze jak słyszę o tego typu sytuacjach, to jestem bardzo mocno zaskoczony, że w erze social mediów, które oferują każdej osobie publicznej możliwość bardzo dogłębnego zapoznania się z tym, jak różne ich zachowania są odbierane przez opinię publiczną, nadal niektórzy Znani ludzie, no bo chyba tak trzeba tego Daniela Martyniuka określić, pozwalają sobie na tego typu akcje, jednocześnie później narzekając, jak to są bardzo hejtowani i nie rozumieją dlaczego i w ogóle jacy ludzie są straszni. I wydaje mi się, że wymaga to od takiej bardzo specjalnej jednostki, <laughs> powiedzmy sobie wprost, nie wiem, jakiegoś chyba niedorozwinięcia umiejętności wyciągania podstawowych wniosków i niezdolności do życia w społeczeństwie. I dlaczego wspominam o tych social mediach? Bo zanim się Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, wszystkie te rzeczy spopularyzowały, zanim w ogóle internet ludziom wszedł do domów, no to różne takie gwiazdy, jak sobie coś naodwalały, to co najwyżej wśród niektórych ludzi krążyły pewne plotki. Dopóki naprawdę hardo nie przegięli, że opis ich afery mógł się znaleźć w jakimś głównym wydaniu wiadomości, no to różne ich odklejki nie miały pewnie aż takich bezpośrednich konsekwencji na potencjalny rozwój kariery. Jak weszli do jakiejś knajpy, naobrażali kucharza i powiedzieli, czy ty powiesz, kim ja jestem, no to 20 lat temu nie mieli z tego zaraz wiralujących filmików na TikToku, oburzenia na Twitterze, kanałów komentarzy, które o tym nagrywały. Wiecie, o co chodzi. Po prostu można było więcej. W związku z tym dzisiaj mamy takie czasy, że nawet jak jakiś taki gwiazdor ma, powiedzmy, specyficzny charakter <laughs> i normalnie może pozwalałby sobie na odwalanie dziwnych scen, to pragmatycznie decyduje się, by tego nie robić, bo zna konsekwencje. A tutaj no właśnie potem wchodzi Daniel Martyniuk i pokazuje, że można nie korzystać z mózgu w różnych sytuacjach społecznych. I jest to szczególnie ciekawe, jak się go porówna do ojca, który, można odnieść wrażenie, jest totalnym jego przeciwieństwem. No ale już się tak czasami zdarza, że ojcowie się muszą za synów wstydzić, znamy takie sytuacje. Także ode mnie szacun dla linii lotniczych Wizz Air, a dla Zenka wysyłam wyrazy współczucia. Komu natomiast jeszcze powinniśmy wysłać wyrazy współczucia, bo zbliżają się dla tej osoby kłopoty i bo skończy się wreszcie
Kończy się ich
no to cały czas nie wiemy. Nawiązuję tutaj oczywiście do bardzo emocjonalnej reakcji Sylwestra Wardęgi podczas jednej z transmisji, na której to, jak omawialiśmy sobie w poprzednim odcinku, dostał pewną bardzo ważną wiadomość,
Mocne info dostałem. No jak się zmienia układ sił.
której to zdecydował się nie ujawniać, informując, że najpierw musi się zapytać prokuratury, czy może taką informację ujawnić.
I jak prokuratura odpowie oficjalnie, to ja dopiero wtedy to opublikuję.
Rzucił za to reflektory na Nitrozyniaka, no i tutaj Nitro właśnie wraz z Tejchwanem rozwinęli swoją hipotezę, że według nich radość druida wynika z tego, że przeciwko Boxdelowi być może rozpoczęło się jakieś postępowanie, albo może postawiono mu zarzuty, co mogłoby pozytywnie wpłynąć na rokowania spraw sądowych Sylwestra, które to zostały mu wytoczone przez Federację Fame, a także różnych ludzi z tą federacją powiązanych. No i w tej sprawie od ostatniego materiału wydarzyło się naprawdę sporo, więc spróbujemy sobie wszystkie te informacje uporządkować, bo jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to na pewno wiecie, że główną teorią, która przeważała w komentarzach i w wypowiedziach influencerów, była ta przekazana przez Tejchwana, a dotycząca szalonego reportera, który to jakieś pół roku temu miał złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez Boxdela właśnie i miało to zostać złożone właśnie do prokuratury.
Generalnie kiedyś szalony reporter dostał wiadomość na Instagramie, podobno, z jakimiś kwitami na Boxdela.
To też TakeFun na swoim live'ie spekulował, że być może coś się właśnie w sprawie tych materiałów wydarzyło i to właśnie to tak mocno ucieszyło Sylwestra Wardęgę. No i teraz aktualizacja. W temat bardzo mocno zaangażował się Konopski. Do tego stopnia, że uzyskał od Boxdela obszerny statement, który zaprezentował na swoim materiale, a także skontaktował się z prokuraturą znajdującą się we Wrześni, która to poinformowała go, że aktualnie nie toczy się tam żadne postępowanie przeciwko Boxdelowi. Zasadnie zapytacie, dlaczego skontaktował się właśnie z tą prokuraturą? Ano dlatego, że to właśnie tam miała być zgłaszana sprawa dotycząca dziewczyny, której historię opowiedział Wardęga w swoim filmie Echo Pandory. I przypomnijmy, jest to dziewczyna, która to kiedy była nastolatką, miała od Boxdela, który w tamtym czasie też miał 18-19 lat, otrzymać zdjęcie penisa na czacie. Warto dodać, że Boxdel twierdzi, no, że to był jakiś obrazek z internetu, a nie jego fiut. Natomiast całą tą sprawę Sylwester w swoim filmie przedstawił bardzo poważnie. W związku z tym informacja od prokuratury we Wrześni może oznaczać, że jeżeli chodzi o tę konkretną sytuację, to albo nie zdecydowali się oni w ogóle wszcząć postępowania, albo na którymś etapie je umorzyli. Przejdźmy zatem teraz do statementu, który Boxdel zamieścił, bo był on bardzo obszerny, dość emocjonalny i obszernie informujący o jego odczuciach związanych z tą całą sprawą. Jeżeli wierzyć Boxdelowi, to rzeczy, które miał otrzymać szalony reporter, które to zgłosił do prokuratury, miały dotyczyć jakiejś bardzo starej imprezy, na której on po prostu był, jako gość, jak rozumiem. Natomiast na tej imprezie miały być też jakieś osoby niepełnoletnie, małoletnie. Te osoby na tej imprezie miały spożywać alkohol. No i w związku z tym, że Boxdel też tam był, a szalony się o tym dowiedział w tych swoich teczkach, no to wysłał właśnie zawiadomienie do prokuratury, bowiem gdyby tego nie zrobił, przypomnijmy, groziłyby mu konsekwencje za zatajenie.
Jeżeli ty dostajesz informację o tym, że ktoś mógł złamać prawo i zatajasz te informacje, nie przekazujesz je dalej służbom, to możesz zostać oskarżony.
Boxdel twierdzi, że nie ma nic wspólnego z tym, że jakieś małoletnie osoby piły alkohol. Było to 12 lat temu, jak miał 18 lat, no i do niczego między nim a tymi osobami nie doszło. No i to, że po prostu był na jakiejś imprezie, na której ktoś zaprosił też jakieś takie osoby, to nie jest jego odpowiedzialność. I w związku z tym wyraził ubolewanie, że teraz na podstawie jakichś pogłosek, plotek, niesprawdzonych informacji, a przede wszystkim tego, że Wardęga rzucił jakieś kilka słów w świat, nagle znowu zaczyna robić się wokół niego jakaś afera związana z jakimiś bardzo starymi rzeczami i trochę zaczyna mieć tego dość. Twierdzi, że Sylwek nakręca takie spekulacje swoim stylem prowadzenia transmisji i tym, jak mówi. Twierdzi, że nie jest to ok i zwraca uwagę, że on jako jedyny spośród osób, na temat których Sylwester nagrał jakieś materiały, nie zdecydował się go pozwać i że w gruncie rzeczy wyszedł na tym najgorzej, bowiem jeżeli chodzi o inne sytuacje, tam gdzie Sylwester pozew otrzymał, no to nieco bardziej się pilnuje, bo wie, że każda jego wypowiedź może wpłynąć na wynik rozprawy. No i Boxdel twierdzi, że z racji, że on takiego pozwu nie wytoczył, to Sylwek sobie może pozwolić na dużo więcej i w związku z tym takie powództwo poważnie zaczyna rozważać. Mocno nam się zatem Michał tutaj zagotował, czy słusznie, czy niesłusznie, to sobie będziemy mogli pewnie ocenić w przyszłości, jeżeli dostaniemy jakkolwiek więcej informacji na temat tego, co się aktualnie backstage'owo dzieje, bo dużym problemem w ocenie tej sytuacji jest to, że bardzo operujemy tutaj na tych niewiadomych, aczkolwiek myślę, że można tu zrozumieć emocje Boxdela, że jest to sytuacja pewnie z jego perspektywy frustrująca. No i jakiś czas po tym statemencie Wardęga spekulacje uciął. Powiedział on, że Szalony i Takefun nie mają racji odnośnie tego, jaka to informacja tak go ucieszyła.
Ani Szalony, ani Takefun. Oni coś tam, że to na podstawie jakichś dokumentów. W ogóle co to kurwa, jakieś rozkminy dziwne były. No ale spoko, niech się chłopaki bawią.
W związku z tym myślę, że pozostaje nam czekać na oficjalne oświadczenie prokuratury, o które Sylwester poprosił. Konopskiemu z prokuratury we wrześniu udało się taki dokument ogarnąć w kilka dni, także miejmy nadzieję, że Sylwestra 2 miesiące nie przetrzymają. A jeżeli chodzi właśnie o oświadczenia, które uzyskuje się w kilka dni, to pojawiło się w internecie jeszcze jedno, choć nie zdobyło bardzo dużej popularności, a uważam, że jest to dokument dość ciekawy, bowiem YouTube'owy autor prowadzący kanał Punkt Krytyczny zdecydował się napisać do rzecznika prokuratury okręgowej w Warszawie o bardzo precyzyjne rzeczy dotyczące stricte zawiadomienia złożonego przez szalonego reportera. I prokuratura odpisała, dostarczając wielu cennych informacji. Przypomnijmy, że zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, które złożył szalony reporter, dotyczy artykułów 200 i 208. I złożone zawiadomienie dotyczyło trzech rzeczy. Mówimy tu o artykule 200 paragraf 1 kodeksu karnego, czyli dopuszczenie się wobec małoletniego poniżej 15 roku życia innej czynności seksualnej. Mówimy też o paragrafie drugim tegoż samego artykułu, czyli prezentowaniu małoletniemu poniżej 15 roku życia treści pornograficznych, a także o artykule 208 kodeksu karnego, czyli rozpijaniu małoletniego. I szczególnie w związku z tym ostatnim punktem bardzo się to skleja z wersją wydarzeń przedstawioną przez Boxdela. Natomiast jak się przyjrzycie temu pismu, to na górze znajdziemy też bardzo ważną informację, mianowicie sygnaturę akt, która to, uwaga, jest sygnaturą akt sprawy Pandora Gate. W związku z tym to zawiadomienie szalonego reportera zostało dołączone do sprawy Pandorowej. I nie jest to tylko losowa ciekawostka, którą widać na tym dokumencie, bo ja pragnę tylko przypomnieć, że dłuższy czas temu Sylwester Wardęga informował, że uzyskał w sprawie Pandora Gate status pokrzywdzonego, co gwarantuje mu wgląd w akta. A zatem druid może mieć bardzo dokładną wiedzę na temat tego, co się w sprawie tego zawiadomienia dzieje. Dzisiaj być może nie jest to najistotniejsze, ale myślę, że na przyszłość warto o tym wiedzieć, jak ruchy obu panów będziemy sobie analizować. No ale dobrze, czego się od prokuratury dowiedział autor materiału z kanału Punkt Krytyczny? Ano dowiedział się, że postępowanie w sprawie tych rzeczy, które Tomek Matysiak złożył, cały czas trwa. Dowiedział się, że materiał jest weryfikowany i analizowany, także sprawa póki co nie jest umorzona, natomiast prokuratura poinformowała też, że Boxdel nie ma w niej statusu podejrzanego. I to jest na dziś wiążąca, aktualna informacja i bardzo dobrze w ogóle, że ten twórca się z prokuraturą okręgową w Warszawie skontaktował i dobrze, że mu ta prokuratura tych informacji udzieliła. Z czego zatem ucieszył się Wardęga? Zastanawia się internet, bo chyba nie ma nic lepszego do roboty, ale z tego zastanawiania to chyba na razie wychodzi tyle, że trzeba poczekać. A jeżeli chcecie mieć pewność, że jak coś się dalej wydarzy w tej sprawie, to się o tym dowiecie, no to sobie zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tych ważnych informacji, bo ja je dla Was tutaj na pewno zreferuję w taki sympatyczny, fajniutki sposób. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, pa pa.